Dzień dobry Państwu. Przed Wami naczelny wódz znający się na wszystkim, a jak nie zna się, to się pozna. Przyszła pora na montaż oto tej kamery cofania i odtwarzacza do robura, żebyśmy widzieli, co się dzieje podczas załadunku. Także jak jesteście ciekawi, ile bezpieczników spalę, to zapraszam na ten odcinek. Wpadłem na pomysł, żeby nie montować tego na razie, tylko zmontuję to na miejscu i zobaczę, czy to działa, po co mam się robić i później dojść do wniosku, że coś nie działa. Także mamy taki zestawik, mamy taki zestawik, tu kamera, tu takie nadajniki Wi-Fi, jakby mi się kabel nie chciało ciągnąć gdzieś przez kabinę. Eee, albo z, na, na kablu puszczę, zobaczę, jaka będzie odległość i czy trzeba będzie mocno dewastować robura. Nie chcę ingerować tam w środku, bo, no, bo nie ma sensu. Bez czytania instrukcji. Żółte do żółtego, zasilania do zasilania. I zasilanie jest plus minus wyprowadzone, widzę, więc czerwony włączyłem z czerwonymi, czarny z czarnymi. No i co? Tu puściłem do akumulatora. Minus, plus dajemy. O, i coś się dzieje. Świeci się i ekranik się włącza, coś tam widać. Czyli, czyli jest git. Sprawne urządzenie. Więc y, idę to montować i no, będę musiał jeszcze jakiś włącznik kupić, który będzie uruchamiał tą kamerkę. Patrzcie, mamy nawet instrukcję w obcym języku, ale szkoda czasu. A tu jest instrukcja do podłączenia tego Wi-Fi e, bezprzewodowego systemu. Nieważne. O, najważniejsze to jest tak. Odbiornik, czyli ten monitorek cały. Tak się ładnie rozkłada, że ja nie wiem. Boję się, że wyrwie deskę, jak to zamontuję. Oczywiście kamera. Kamera ma jeden przewód zasilanie, a drugi przewód to jest sygnał. Co nam będzie potrzebne? No, kabel do zasilania kamery. Gdzieś tam pewnie będę to lutował, jak już ustalę miejsca, gdzie to ma być i jak działać. Drugi kabel do zasilania mm, monitora.
Wszystko działa w zakresie cztery do czternastu woltów, także akurat trzeba będzie takiego prądu poszukać. No i mamy tu przedłużkę kabla sygnałowego, tam dziesięć metrów chyba jest. No, te dwa urządzenia Wi-Fi w razie, nie wiem czy to będę montował, bo zawsze to będzie jakaś utrata sygnału i jakości, a chyba i tak jedną dziurę będę musiał zrobić w kabinie, więc, więc chyba nie będę tego montował. Zobaczę jeszcze w aucie, jak to trzeba będzie ciągnąć, pomyślę, zobaczę. Może coś z tego wyjdzie, więc tak to wygląda. Podobno instrukcja w języku polskim jest na jakiejś stronie. Tak podaje importer tego urządzenia. Tak. Instrukcja na w w w kropka kopier kropka p l. Może nie będzie potrzebna. Montaż tego jest na coś takie. Na coś takiego. Dwie śrubeczki małe i nawet ten taki rzep. Ale jak to zrobić, to nie wiem. Jak to tu zamontować? Nie chcę wiercić w kabinie dziur. A znowu to jest dosyć krótki kabel, żeby puszczać przez to. Trochę głupio będzie, jak będzie kabel na zewnątrz szedł tak o. W owiewce zrobię, żeby nie niszczyć metalowych elementów, będą zaraz rdzewieć. Także zrobię to tu. Tą kamerkę przymocuję. Gdzieś tu ją zabezpieczę pod spodem. Kabel puszczę rynienką do tej e, zaślepki, nie wiem jak do tej listwy. I już nie będzie widać tego, żeby to wisiało. Także plan jest znakomity. Tu gdzieś środek wymierzyłem. Także do dzieła. Nie będę niszczył za wiele. Sobie tylko zaznaczę. I przykleję to na tą taśmę i dam wkręciki. Także żadnej filozofii na razie. Zastanawiam się jedno. Kabel od zasilania jest taki krótki, a kabel sygnałowy można pociągnąć przez cały samochód. Teraz pytanie, jaki to sens ma, jak muszę gdzieś zasilanie wyrzucić. Coś mi się zdaje, że zrobię tu dziurkę, a tu mam włącznik od górnego łóżka do oświetlenia, także tam pewnie będzie dwanaście woltów, to będę musiał sprawdzić jeszcze. I tu wpuszczę po prostu pod rynienką, zasilikonuję i tyle, będzie jedna dziura. Zaraz to ustalę, co tam w środku się dzieje. Dobra, sprawdzimy sobie, jaki tu jest prąd.
dwadzieścia pięć, to to będzie za duże na kamerę. Czyli ja muszę szukać gdzie indziej prądu. Wiem prawie wszystko, wiem, że nic nie wiem. Tu w tym gnieździe mam dwanaście volt, więc stąd wezmę prąd. No i kabel gdzieś będę musiał puścić w słupku do góry i się przebije. Taki jest plan, tylko że dzisiaj też go nie wykonam, bo się ściemnia. Mocno się ściemnia, więc sobie daruję. Chyba. Także tak to wygląda. Trochę zabawy będzie jednak. Myślałem, że to szybciej zrobię. No ale nie myślałem, że, że ten kabel mnie tak trochę plany pomiesza. A jednak trzeba trochę porozbierać. Trzy kołeczki wyjąłem. E, działają tak, że najpierw tą główną część się wyciąga i wyskakuje to. No i wszystko widzę. Widzicie? Wiem, gdzie przewiercić. Zrobię otwór, puszczę kabelek. Starcza mi na styk. Jak mi nie starczy, to podłączę przez te Wi-Fi i powinno być git. Gdzieś się przewierciłem, przebiłem. Nie wiem, czy kable będą wystawać. O, idealnie. Zasilikonowałem. I teraz sobie gdzieś ten kabelek podciągnę. Żeby przygotować to na wolną chwilę będę składał, bo yy, to najgrubsza robota, wiercenie, klejenie na zewnątrz, to i drabinę trzeba było użyć. To to zrobię sobie, yy, zrobiłem. A kabelek to i nawet jak gdzieś w trasę pojadę, będę czekał na rozładunku, to coś pociągnę dalej ten temat. Jak przełożyć kabel? Myślałem to tak. Taki plastyczek, który to trzyma. Na Torx, dosyć mały, nie wiem, piętnastka na oko. No i kabelek się przełoży. Puszczę w słupek jeden kabelek od sygnału. Ej, chodź do mnie. Tak on wygląda. No i puszczę kabel zasilania, który dokupiłem. E, też tą samą drogą. Później wam pokażę jak. I, i to będzie tyle. Puszczę w słupku, tu do skrzynki bezpieczników i do gniazda, żeby było przez bezpiecznik. Więc tak, kabelek przełożyłem, jeszcze go tak do końca nie ukryłem, ale będzie szedł tak. I tu już pod plastikiem tędy wpuszczony. Tu trzeba odkręcić też torksem trzy śrubeczki i pod tym plastikiem kabelek wychodzi. A tu jest cała skrzynka bezpieczników, także na pewno do tego miejsca sobie dojdę. Dostałem się do tego gniazda, gdzie jest dwanaście V. Trzeba było wyjąć szufladę. Ten schowek pod szufladą i dopiero można zdjąć było tą osłonę, bo nie mogłem od środka zobaczyć, jak to jest skonstruowane, żeby wyjąć kostkę. Zakres pracy tego urządzenia to jest do szesnastu chyba volt czy czternastu. Mamy trzynaście sześćdziesiąt jeden, więc mieścimy się w tym zakresie, działam. Tak połączenie wykonam, lutowanie, opaski pojedyncze, no i taką dam zbiorczą, że tak nazwę, żeby odizolować to wszystko. Chcę puścić wszystkie kable ładnie, żeby nie wisiały, nie dyndały, bo mogą się przecierać. Dlatego tyle rozbieram. Tu jest cała magistrala, bezpieczniki plus wszystkie, wszystkie kable, jakie wychodzą ze sterowników, komputera i tak dalej. Jest troszkę zabawy, bo musiałem sobie kabel wypuścić zasilający stąd, tu, na skrót. Tam go podpiąłem trytytkami, żeby nie latał, nie brzęczał. I stąd wszystkie kable puszczam pod listwą, żeby prowadzić do monitorka sygnał, zasilanie i tam dalej puszczę kabel z włącznikiem. No i chyba ładnie wygląda. Nic tu nie naprężam, żadnego plastiku nie podważam. I wyszło tak. Jeszcze ten kabelek przełożę z tej strony. I mam wyprowadzone wszystko i będzie tylko podłączyć. Powoli zaczynam to składać, bo zrobiło się tak ciasno, że już nie miałem jak obracać. Dziwnym trafem jeden wkręt mi został. Nie wiem skąd. Dobra, przypomniało mi się, że tu jeden był. Dokładnie w tym miejscu. Hehehe. Jeszcze dwie zostały. He. Ale nie będę dzisiaj szukał, bo jest ciemno. Właściwie to tak o. Troszkę już poukładałem tych kabelków, pospinałem trytkami, bo to brzęczy czasami. Mam wyprowadzenie sygnał, zasilanie, a to będzie yy, kabel, który idzie do włącznika i będzie rozprowadzał mnie prąd. A jak myślicie, będzie to działać? Co się spali pierwsze? Bezpiecznik, czy kamera, czy samochód? Wiecie co, ja już się nie mogę doczekać, kiedy to skończę i czy to będzie działać. Dlatego siedzę, a za oknem. Heh. To się nazywa poświęcenie. No, musicie tutaj dużo łap zostawić w tym odcinku. Chyba ładnie poukładałem, co? Kabelki. Wszystko na trytki, na taśmę. No i tak. To jest zasilanie, prąd. To jest zasilanie kamery. A to jest zasilanie yy, wyświetlacza, odbiornika. To muszę razem czerwony z czerwonym połączyć, czarny z czarnym. I to będzie na stałe, wypuszczę kosteczkę. A tutaj zarobię dwie kostki.
I podłączę do tego włącznika, wyłącznika. Szkoda, że nie znalazłem coś z M P cztery, nawet taki włącznik lodówki. To by ładniej wyglądało, pasowało, ale już tu pomyślałem. W tej zaślepce wywiercę otwór i to na razie wkręcę, a może kiedyś się na ale drogo pojawi włącznik lodówki, to go kupię. Bo w serwisie to pewnie ze dwie stówy albo i więcej, to nawet nie będę pytał. Przy okazji może kiedyś będę. Taki plan. Dobra, zakładam górę. No tak to wygląda. Lepiej nie będzie, jeszcze może te kostki tu ukryję jakoś pod deskę, chociaż nie wiem, czy tam już mi się cokolwiek zmieści. Delikatnie tylko tu odstaje. Ale to tak było zawsze, nawet jak były te wcześniej elementy dane, a tak reszta siedzi. Tak, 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 specjalista elektryk. <laughs> Bez szkoły. Sprawdzamy to, na razie na krótko. Zobaczcie. I co? Coś tam widać. Rozłączam i nie działa. Włączam. Mamy to! Nie, jeszcze założę dzisiaj włącznik, bo to tak nie może być, żeby nie było skończone. Może sprawdzę jeszcze prąd jaki jest, żeby nie był za duży. trzynaście pięćdziesiąt dziewięć, idealnie. No, udało się. Patrzcie na to. Włączam. Mam światełko. Wyłączam. Nie mam światełka. A teraz włączam. Tadam! Co tam się dzieje na naczepie? Tam w tej kamerze są takie diody, one trochę oświetlają, ale głównie to te światło z zewnątrz. Zaraz zobaczymy, jak wygląda bez światła z zewnątrz. Tyle oświetlają te diody w nocy. No ale zawsze gdzieś przy załadunku, jak będzie tam światło padać, coś będzie widać, będzie wiadomo, kiedy podjechać, kiedy nie. Będę miał czyściej w aucie przez to. Co wy na to? Chyba brawa mi się należą. Jak nie spali się nic tutaj, żaden bezpiecznik nie poszedł do tej pory, to i nic się dziać nie będzie.